Moi drodzy, mam jeszcze jedną prośbę. Czasami jestem zajęta, akurat pracuję. No, ktoś na chwileczkę wyszedł, no, nazwijmy to do toalety, odbieram w tym czasie telefon. Więc oczekuję krótkiego, czytelnego komunikatu. A zaczyna się to niestety. Proszę pani, widziałam panią w internecie. No jasne, że w internecie, bo gdzie mnie można widzieć? Szkoda czasu, płynie czas. I potem rozwlekacie się państwo. Proszę pani, nazywam się, o mnie chodzi lub chodzi o członka mojej rodziny, imię, nazwisko, wiek i konkretnie jaki problem. I krótko, zwięźle. Ja mówię, no nie znam tematu, nie wiem, czy potrafię, albo dobrze, znam to dobrze, spróbuję pomóc. Krótkie komunikaty. Dziękuję, ustalamy termin i koniec. Prawie za każdym razem powtarza się ten sam błąd. Widziałam panią w internecie i gratuluję i niepotrzebne, naprawdę. Ja staram się być bardzo uprzejmym człowiekiem, odbierać każdy telefon. No jak nie mogę, to nie mogę. Słuchajcie Państwo, autentyczna historia. No, ktoś mi nastawił chyba, bo ja sobie tego nie wyobrażam. Chyba to był automatyzm. Telefon jeden, który dzwonił mi 88 razy. Do tego telefony od innych państwa. Przecież to jest nie do wyobrażenia. Nie mogę załatwić 65 telefonów plus SMS-y. A tak się dzieje. No, robię co mogę, naprawdę. Chcę być uprzejma, nie chcę nikogo urazić, ale pozwólcie mi, czyli krótko i na temat. No. I to jest taka instrukcja telefonowania do mnie. No naprawdę szanuję Was, Państwa wszystkich. Chcę jak najlepiej, nie chcę nikogo urazić, a potem z grzeczności wysłuchuję tej tyrady. Czas płynie. Po co? Naprawdę wszystkich szanuję i staram się kochać, bo sama chcę być szanowana, kochana. No ale ile mogę, proszę Państwa. No szanujmy Wasz czas, mój czas. Króciutko. Ja tam jestem taki typek logiczny, konkretny, nie lubię się rozwodzić. Dla mnie to dobrze, dla Was to dobrze. Nie będziemy się tu w żaden sposób... Przykro mi jest Wam uwagę zwrócić na początku, bo zdenerwowani do mnie dzwonicie, stremowani, więc jak warknę, to mnie jest przykro i Państwu jest przykro. A po co? Ja nie lubię ludzi ranić. Chcę, żeby to była miła rozmowa, więc myślę, że Państwo mnie rozumiecie. I bardzo dziękuję, jeżeli się dostosujecie. Do zobaczenia.